Siema, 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 z tej strony Szogi. A to jest na szybko pack opening. Pack opening, tak. FIFA World 7,5 kapaczuszki. Co pierwsza paczka syf. To co lepsze tu. Zobaczymy na list. Plecy plus 15. Dzisiaj robię na siłowni plecy, super, Old Trafford. Niektórzy to kupują, podnosi morale, wiadomo, stadion. Quixel. Szybko, szybko. I co z drugiej paczki? I co z drugiej paczki? Może teraz się poszczęści, czy nie? Tak, czy nie? Uwaga, uwaga. I druga paczka. Hard. Hard na bramce, całkiem spoko. Parę groszy tam jest warty, może się zwróci. Kontrakt złoty zawodnik. Tam 1200 kupują te zwykłe też kontrakty tam też są kupowane po tam 6 stówek, 7. Wow, strzelanie plus 15. Nie wiem, co to daje, nie mam pojęcia za bardzo. Ale fajnie, biorę to. Dobra, wezmę to też sobie na listę. Wow, super herb. I Quixel. Lecimy dalej, lecimy dalej. Druga paczka, ale się jąkam, kurde. Druga paczusia. Druga paczusia i co z drugiej? Nie, trzecia! Trzecia paczusia. I gej. Nie. Gerej. Gerej? Dobra, nieważne, nie było tematu. To się wytnie. Boże, mamy wstyd, ale i tak jest bez szału zawodnik. Tutaj wow. Jakiś trener, dobra, wyślę go do klubu, żeby nie było wstydu. Kontrakty dla zawodników. 6 stówek drogą nie chodzi. Wiadomo, to jest mecz. Mówię mecz. To jest właśnie wygrany mecz, tak? 6 stów. Nawet się nie dostaje 6 stów za wygrany mecz. One. San Siro. Jak nie mogę wysłać do klubu, no to wyślę na listę. Lecimy dalej, Quixel. Jeszcze chyba dwie paczusie zostaną otworzone. Może Rooney w informie. Ach, niestety, nie tym razem. O, lewy obrońca z BPL-a. Wiadomo, lewy obrońca jest w dobrej formacji, 4-4-2. Nie znam go, ale obrońcy z BPL-a są drodzy. Taki dostałem cen dzisiaj od ziomusia. Leczenie, o Jezu. Tego mam w klubie, o Jezu. Z 200 tysięcy tych kart mam. Choć można ich mieć 50. Ale w ogóle modyfikacja formacji. Tak sprzedałem drogo, a nie byłem tego świadomy. Tam 4-2-1-2 czy 4-1-2-1-2. Coś taka. Matko Bosko, wstawiłem to na licytację 10 koła, 10 koła. Czyjcie bazę? Nie do wiary.
Co to się porobiło? Co to się porobiło? I to będzie chyba ostatnia paczusia. Proszę, coś dobrego, proszę, proszę, proszę. No niestety syf, syf, jeszcze raz syf. To byłoby na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. O, trening na skład. To się zawsze przydaje. Zajebista karta. Boże. Nie mogę takich przekleństw mocnych mówić. Takich wulgarnych. Strój podstawowy Irlandii. Aktywujemy to. Jest! Zawsze o tym marzyłem. Dobra, to do usłyszenia. Trzymajcie się, siemanko, cześć, strzała. Cześć!